Witam wszystkim. Wszystkich w nowym sezonie. Wybrałem się na mały rekonesans. I słuchajcie, leży tu piękna tyczka. Jest to raczej tyczka zeszłoroczna. Na sto procent. Ale widzę, że jest ładna. Także mamy fajną tyczkę zeszłoroczną. Byczki chodziły. Zobaczcie, jaka tyczunia się uchowała. O ja pierdzielę, jaki klamot. Dziesiątak. Ale spójrzcie jaki. Ja cię kręcę. Kałuża. Masakra. Trzymaj. Boku. Piękna tyczuna. Trzy kilo ma.